Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Jak oglądacie ten filmik, to mamy święta, a w zasadzie chyba dzisiaj jest Wigilia, więc z tej okazji chciałabym Wam życzyć z Franuchą oczywiście wszystkiego co najlepsze, żebyście byli zdrowi, radośni w te święta. W zasadzie nie tylko w te święta, żebyście zawsze byli zdrowi, radośni i mieli jak najmniej powodów do smutków. Także niezależnie, czy te święta spędzacie sami, czy z kimś, to nie jest ważne. Bądźcie po prostu szczęśliwi. Także chciałam wziąć Franuchę i z nią Wam złożyć te życzenia, ale niestety wiecie, jak z nią jest. Postaram się ją gdzieś tam potem może jutro złapać i Wam pokazać ją tak na rękach, bo dawno nawet jej nie nosiłam i chce mi się. I tak pomyślałam, że byłoby to miłe, bo ja wiem, jak Wy lubicie Franuchę, ale no ona jest dość niedotykalska, także zobaczymy. Jak mi się uda, to obiecuję, że Wam ją jeszcze pokażę i... Znaczy, razem się pokażemy. Ale zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, u mnie jest dopiero tydzień przed świętami i ja dzisiaj jadę do Gdańska. Za niecałą godzinę muszę wyjść, także na pewno będę jeszcze na szybko coś jadła, chociaż nie jestem jakoś specjalnie głodna, ale jakąś chociaż taką, wiecie, coś przekąszę, żeby nie było. I około 19:30 wychodzę, bo jadę do Gdańska z koleżanką. Ja w sumie w Gdańsku byłam chyba 2 czy 3 tygodnie temu, ale nie chodziłam w sumie ani po Starym Mieście, tylko gdzieś tam przelotem byłam, także chciałabym iść zobaczyć tą dużą choinkę na Długiej, bo tam potem jest taka wielka, piękna choinka. W ogóle Gdańsk jest pięknie ozdobiony z tego, co słyszałam. No nie cały, nie tak jak zawsze był ozdobiony co roku, ale są tam jakieś ozdoby, światełka, więc chciałabym, słuchajcie, zrobić jakieś zdjęcia. Jak mi się uda, to wstawię oczywiście na Instagrama, dlatego że tak mało świątecznie u mnie przez ten cały grudzień było, więc może chociaż na koniec <laughs> tego roku jakiś akcent świąteczny się pojawi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Potem może wejdziemy gdzieś do pubu, dlatego że w sumie dzisiaj jest taki ostatni weekend, gdzie można wyjść, bo za tydzień są święta. Jak wyglądacie teraz, to są święta. Prawdopodobnie dzisiaj nikt tego filmiku w ogóle nie odpali, tylko pewnie, bo wszyscy są zajęci, więc prawdopodobnie będziecie jutro dopiero go oglądać albo pojutrze. Natomiast tak, no są święta, potem jest Sylwester i no i tyle, także to jest jedyna okazja, żeby teraz wyjść, bo co do Sylwestra, to powiem Wam szczerze, że nie mam planów, ja od paru lat nie mam planów i w zasadzie albo coś wychodzi na spontanie, albo nie. W tym roku zobaczymy. Z jednej strony mam ochotę gdzieś wyjść, chociaż nawet na jakąś taką imprezę zwykłą, wiecie, do Gdańska jechać, ale z drugiej strony ja nie lubię tego czasu, nie lubię, bo coś się kończy i mimo tego, że ten rok był naprawdę, słuchajcie, super, pod wieloma względami był super, wyznaczyłam sobie cele, wiele z nich osiągnęłam, jeszcze coś mi zostało, ale wiecie, i tak czuję się jakiś taki niedosyt, bo nie wszystko zostało zrealizowane i kurde, no nie lubię Sylwestra, nigdy nie lubiłam, już nie polubię, także jak będę miała siedzieć w domu, też będzie fajnie, z Franuchą pójdziemy spać i będzie spoko, także no zobaczymy, na pewno Wam jeszcze dam znać, bo jeszcze jakiegoś vloga pewnie do końca roku nagram. W każdym razie, słuchajcie, jeśli chodzi o makijaż, to dzisiaj mam troszeczkę mocniejsze oko, w sensie Ten makijaż jest w ogóle bardzo delikatny, to jest taki klasyczny mój makijaż. Z tym, że zrobiłam sobie czarną kreskę i ją tak jakby roztarłam cieniem, także wydaje się być tutaj dość ciemno, ale to też przez to, że ja mam jeszcze te blizny i wy już mi ostatnio pisałyście, że nawet bez żadnego makijażu, tylko z tuszem wyglądam tak, jakbym miała <laughs> makijaż oka, więc to przez to tak jest tutaj trochę ciemno. Natomiast ja też nie chcę, wiecie co, delikatnie nałożyłam korektor, ale nie chciałam za mocno, bo jakoś tak jeszcze nie chcę, także no wygląda to moim zdaniem całkiem spoko. Dołożę sobie trochę bronzera, jeszcze pudru matującego i coś na usta, bo póki co, słuchajcie, mam zwykłą wazelinę. Mam takie suche usta, że w ogóle nie wiem, co się dzieje i to nie tyle w środku, to tak jakby naokoło, słuchajcie, <laughs> ja nie wiem w ogóle, co jest grane. Także mam jakieś tam pomadki, ale teraz akurat używam zwykłej takiej białej wazeliny. I jeśli chodzi o paznokcie, to słuchajcie, pomalowałam sobie tym lakierem z Deli. Ja nie do końca lubię ten kolor, wiecie co, bo to jest takie wino. Ja wolę albo czerwony, albo ciemniejszy zupełnie kolor, taki wiecie, prawie taki brązowo-fioletowo-wiśniowy. Natomiast właśnie myślałam, że ten taki będzie, czy ja wam powiedziałam, że jest z Deli? Myślałam, że on taki będzie, to jest numer 907 Party. Natomiast on nie jest, on jest taki po prostu, jest takie, taka, no takie wino, ale takie blade wino. Także nie do końca lubię ten kolor, ale niech już będzie, nie chciałam jechać znowu w takich jasnych paznokciach, bo ciągle w nich łażę, także stwierdziłam, że jakiś kolor się przyda. I mam dwa puste opakowania, które Wam teraz pokażę, bo będę szła zaraz też na śmietnik, jak będę wychodziła, więc chcę je wyrzucić. I słuchajcie, pierwszą rzeczą jest Bingo Spa. Kiedyś dostałam od nich paczkę i tam był taki właśnie balsam czekoladowy. I mówiłam Wam, że on tak ładnie pachnie, bo on ma taki ciepły, ten zapach jest ciepły, otulający, ale to nie jest taki słodki, duszący zapach i bardzo mi się on podobał. I jakiś czas temu, chciałam powiedzieć ostatnio, ale to nie było ostatnio, już jakiś czas temu, ze 3 miesiące temu, jak coś kupowałam na Allegro, to zobaczyłam, że właśnie ten sprzedawca nie miał balsamu, ale miał żel pod prysznic i kupiłam go sobie i słuchajcie, bardzo fajny. Bardzo mi się podobał ten zapach i kosztował 10 zł, więc grosze, ale naprawdę, jak będziecie miały okazję, to sobie przetestujcie, bo fajny jest ten zapach, taki po prostu idealny na zimne dni, także to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz taka pocięta, to jest La Roche-Posay, ten Lipikar balsam, który dermatolog mi przepisał na bardzo suchą skórę i w końcu go skończyłam. Natomiast no, bardzo dobry balsam ogólnie, tylko że też takie bardzo dobre balsamy możecie kupić na przykład, Wam ostatnio mówiłam, arganowy z Isany za 10 zł, a ten kosztuje chyba już teraz 70, więc no nie wiem, on jest też dość ciężki, ciężko ma tą formułę, a to działanie no nawilża tą skórę jak najbardziej, tylko że no nie wiem, czy jest sens wydawania Jak komuś nie szkoda na balsam tyle wydać i ma bardzo suchą skórę, to jak najbardziej. Ale wydaje mi się, że no już jest dużo takich zamienników tańszych, więc no nie trzeba płacić tyle za balsam do ciała. Tym bardziej, że balsamowanie to nie jest moja ulubiona czynność, jeśli chodzi o zabiegi kosmetyczne, o w ogóle wiecie. No, także dobra, ja te dwie w takim razie butelki, opakowania wyrzucam i teraz idę coś zjeść i co? Chyba będę łączyła się z Wami jutro, jeśli zdążę, to pokażę Wam jeszcze, w czym idę, ale no nie będę oszukiwała, że <laughs> jestem ubrana na czarno. Ale dobra, słuchajcie, jak zdążę, to jeszcze Wam pokażę strój dnia. Słuchajcie, nie wiem, gdzie lepiej stanąć na przedpokoju, gdzie jest mop. Słuchajcie, cały tydzień tego mopa tam nie było, <laughs> a dzisiaj go postawiłam. Czy tutaj z rolkami tej młodej damy. Już nie wiem po prostu, co jest gorsze, natomiast... O, będziesz sianko jadła, Franusia? A nie, coś innego dorwała. W każdym razie, no dobra, już pokażę Wam tutaj, dlatego że muszę teraz wychodzić. Jest 7:16, także jeszcze muszę spakować sobie torebkę i tak 25 po muszę wyjść, bo jeszcze na śmietnik chcę iść. Także słuchajcie, makijaż tak jakby wszystko jak było, tylko dołożyłam sobie tą różową konturówkę, także całkiem spoko to wygląda. Kolczyki znowu jakieś z C&A. Tu mam zegarek Garretta. Tu tradycyjnie Moon Sister, bo nic innego nawet nie mam na szyję. Bluzka to jest ta z modalem z H&M-u, także słuchajcie, ja mogę w ogóle innych bluzek nie kupować, po co? Cały czas chodzę w tych samych, więc te mam dwie, także chodzę na zmianę, bo oczywiście najczęściej noszę czarną. Do tego mam te czarne spodnie z Zary, które widzieliście w holu. Kurde, czemu się zmieniło światło? W każdym razie to są te czarne proste i do tego botki z... Nie C&A, tylko z CCC. Z CCC, słuchajcie, z zeszłego roku, czy sprzed 2 lat, mam jeszcze takie, przed 2 lat chyba, i mam jeszcze takie brązowe, także no, bardzo wygodne i bardzo mi się to podoba w ogóle, bo te spodnie są fajne. Jezus, jak fajnie, że słuchajcie, nie nosimy już tak za często rurek. Znaczy, ja noszę czasami rurki, ale właśnie chciałam powiedzieć, że fajnie, że jest jakaś alternatywa dla tych rurek w końcu, bo był taki czas, że tylko rurki, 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 a teraz nagle, wiecie, coś innego i to jest ekstra po prostu, także tak to wygląda. Założę jeszcze sobie resztę i pokażę Wam się w całości. No i słuchajcie, ubrałam sobie kożuszek z Zary, torebka Fabiola. Nie wiem, czy to będzie dobry strój, dlatego że w sumie ma być minus 5 stopni, a ten kożuch jest taki, że on jest dobry, jak jest na plusie temperatura, to on grzeje, ale jak już jest 0 i poniżej, to tak średnio, także... No ale zobaczymy, wezmę sobie jeszcze rękawiczki, jakiś szalik i szybko zapach Wam pokażę, bo zaraz mi się aparat rozładuje. To są, słuchajcie, dzisiaj paryskie perfumy. Nie wiem, czy to widać. Dolce Vita. Dawno się nie pryskałam tym zapachem i po prostu piękny, cudowny. Uwielbiam te perfumy. Także dobra, ja uciekam w takim razie i widzimy się już jutro. I słuchajcie, zostały 2 dni do świąt w zasadzie, bo dzisiaj jest środa i mamy 5 stopni na plusie i niezłe bagno na zewnątrz, dlatego że jest tyle wody, bo co chwilę pada deszcz, także Jezu, coś strasznego. Takich świąt to ja nie chciałam. Chciałam śnieżek.
I mamy środę. Słuchajcie, od ostatniego czasu, jak się z Wami łączyłam, minęło kilka dni. Jak widziałyście, po śniegu nie ma śladu. W ogóle wygląda, jakby miała zaraz przyjść wiosna. Jest 5 stopni na plusie. I słuchajcie, jak ja nie lubię takiej pogody w grudniu, dlatego że za 2 dni są święta i w ogóle nie ma tego klimatu. Był <laughs> ostatnio, ale już go nie ma. Kurde, na południu z tego co widziałam jest dużo śniegu, bo oglądam wasze filmiki i naprawdę jestem w szoku, a u nas taka po prostu dziwna pogoda, jest tak ciepło w ogóle w mieszkaniu, ja już skręciłam kaloryfery, a i tak mi jest gorąco, także no nie jestem zadowolona, muszę wam powiedzieć, nie takich świąt się spodziewałam. Brakuje mi tego świątecznego klimatu, tego zimowego klimatu, jaki był ostatnio, bo to w sumie, nie wiem, z tydzień czasu była taka prawdziwa zima i znowu, słuchajcie, to samo, także wielka szkoda. Jeszcze mam nadzieję, że trochę tego śniegu spadnie, nie zapowiadają, ale trzymajcie kciuki, może jednak. Natomiast jeśli chodzi ostatnio o wypad do Gdańska, o ten mój ostatni wypad do Gdańska, to niestety nie zrobiłam żadnych zdjęć, dlatego że słuchajcie, w Gdańsku na Długiej, mimo tego, że było bardzo zimno, bo było minus 5 stopni, ale taki zimny wiatr był, to był taki tłum ludzi, że my nie mogłyśmy przedrzeć się przez Długą. Słuchajcie, zrobić zdjęcie choinki na Długiej to w ogóle graniczyło z cudem. O 20:30 tam stało ze 100 osób, z każdej strony, słuchaj, ta choinka obstawiona, bo każdy chciał sobie fotę zrobić, także ja nie wiem, czy to ludzie przyjechali do Gdańska na święta, czy co to za tłum ludzi był w ogóle. Ja byłam w szoku, naprawdę. Także no, z fot nic nie wyszło, ale może za rok. W każdym razie, słuchajcie, przychodzę z czymś innym tak naprawdę do Was, bo po pierwsze, powiem Wam dwa słowa odnośnie kanału, dlatego że zbliża się koniec roku i mam już takie małe przemyślenia. To nie są jeszcze postanowienia, to są tylko przemyślenia. W przyszłym roku chciałabym, żeby filmiki pojawiały się spontanicznie. Nie będę się trzymała środy, soboty. Może to będzie tylko sobota, może raz na 2 tygodnie sobota, nie wiem, zobaczymy. Niestety oglądalność na YouTube jest coraz mniejsza i to nie chodzi o mój kanał, tylko w ogóle o wszystkie kanały. Zresztą youtuberki o tym często mówią. Więc zobaczymy, przetestuję to przez pierwsze, nie wiem, 2-3 miesiące, zobaczymy, co dalej będzie. Natomiast też nie będę dzieliła prawdopodobnie filmików. Ten haul, który widziałyście, mam nadzieję, przed tym filmikiem, to był chyba już ostatni haul, który zobaczyliście na moim kanale. Raczej będę szła w stronę takich mieszanych vlogów. Jak coś kupię, pokażę Wam będę pokazywała Wam na bieżąco we vlogach. I też będę się skupiała, żeby te filmiki nie były dłuższe niż 15 minut. Także no tak myślę jeszcze nad tym, ale chyba tak zrobię po prostu, bo nie mam lepszego pomysłu na tę chwilę. No ale jest jeszcze trochę czasu do końca roku, także na razie jeszcze po staremu będą pewnie jeszcze ze 2 vlogi i to potem już jakby od nowego roku będą już te krótsze filmiki. Teraz sobie jeszcze z Wami pogadam, no <laughs> bo czemu nie? I właśnie, pogadajmy sobie chwilę o operacjach plastycznych, dlatego że ciągle jest to temat w ogóle, jeny, Ja nie wiem, czemu to jest takie jeszcze dziwne dla niektórych ludzi. Czemu niektórzy ludzie ciągle się pytają na przykład o moje usta. Jeny, jeżeli ktoś nie chce czegoś robić, to słuchajcie, nie róbcie. Jeżeli czujecie się dobrze ze sobą, nie macie takich potrzeb, to nie róbcie i nie komentujcie innych, którzy decydują się na takie zabiegi, bo to jest decyzja indywidualna. Każdy sam podejmuje, czy chce, czy nie chce i tak naprawdę to ma głównie na celu, niektórzy to robią, żeby się odmłodzić, ale żeby się odmłodzić, musicie zrobić kilkanaście tych zabiegów, nie jeden czy dwa. Natomiast dużo osób robi to, żeby sobie po prostu polepszyć swoje samopoczucie, żeby lepiej się czuć po prostu ze sobą. I po tej plastyce powiek, jak nagrałam ten filmik, to część z Was napisała, że też już miała ten zabieg, jesteście bardzo zadowolone. Była część osób, które się chcą zrobić, ale się boją. I tak to nie tylko chodziło tak naprawdę o plastykę powiek, ale też o jakieś inne zabiegi typu botox, kwas hialuronowy i tak dalej. I ja jestem w stanie z Was zrozumieć, dlatego że tu chodzi o twarz, coś co widać na pierwszy rzut oka i też każda ingerencja w nasze ciało, szczególnie właśnie w twarz, czyli no, tak jak powiedziałam, w to co widać na pierwszy rzut oka, no wiąże się z tym, że może coś nie pójść tak jak powinno, że jakby nie zawsze idzie zgodnie ze schematem i może być 100 osób zadowolonych i właśnie będzie ta jedna i to będziecie wy, które nie będziecie zadowolone. Tak może być, ale pamiętajcie, że im dłużej się zastanawiacie, tym prawdopodobniej nie podejmiecie żadnej decyzji i będziecie stały w miejscu, będziecie cały czas w tym samym miejscu. To po pierwsze. Po drugie, może warto spisać sobie na kartkę plusy i minusy, bo czasami tak jest, że jak tak zobaczycie, spojrzycie takim, wiecie, na spokojnie na coś, to też wtedy może coś Wam przyjdzie nowego do głowy, może pomoże Wam to podjąć jakąś decyzję. A też jak już podejmiecie decyzję, to nie myślcie o tym, co złe. U mnie wszystko było spontanicznie. Spontaniczna informacja o operacji, moja spontaniczna decyzja, zabieg i tak naprawdę jest już prawie, jutro będzie miesiąc od zabiegu. Ja jestem bardzo zadowolona. I jakbym miała jeszcze raz podjąć tą decyzję, to bym ją podjęła i bym się za dużo nie zastanawiała, dlatego że no, co by mi to dało? No w sumie nic. I liczyłam się gdzieś tam z tyłu głowy, miałam to, że może coś nie pójść tak jak powinno, ale ja się skupiałam na tym, że będzie fajnie, że po prostu będę wyglądała lepiej. Przecież chciałam tego, gdzieś tam myślałam o tym wcześniej, także dlaczego miałabym tego na przykład żałować potem? Więc cały czas skupiałam się na tym, co dobre i jakby <laughs> i jestem zadowolona, także też właśnie mówię, no nie słuchajcie innych ludzi, bo to, że ktoś nie chce, nie wiem, są osoby na przykład, które w ogóle się nie wypowiadają na temat operacji plastycznych i to są po prostu osoby, które akceptują siebie i to też jest spoko, ale tak jak wspomniałam, one w ogóle nie komentują tego. Natomiast te osoby, które ciągle komentują, ja mam wrażenie, że to jest takie, ja nie wiem właśnie, to jest takie, że nie, bo nie, ale gdzieś tam w środku myślą o tym i chciałyby, tylko właśnie z jakichś powodów one ich nie robią, tych zabiegów. I no, jakiś czas temu oglądałam filmik Maxineczki i właśnie ona powiedziała, że bardzo często dostaje zarzuty pod swoim adresem, że jest cała, że zupełnie inaczej wygląda, że nie przypomina dawnej siebie. I ona wtedy powiedziała, to po co ja tyle inwestuję w siebie, żeby wyglądać tak jak kiedyś? No właśnie nie, na tym to polega. A to, że to się komuś nie podoba, Ja nie wiem, czy ktoś ogląda kogoś, nie wiem, i tak bardzo, nie wiem, wam przeszkadza w tej drugiej osobie, że ktoś sobie coś zrobił, bo dla mnie, ja na to w ogóle nie zwracam uwagi. Ja jak oglądam kogoś, to dlatego, że na przykład podoba mi się kogoś osobowość, a to, czy on sobie zrobi coś, czy nie, to jest jego decyzja. Jakby nie mam wpływu na to i nic mi do tego, jak ktoś się ubiera, co robi i w ogóle, nie wiem, co je i tak dalej, więc kurde, a już w ogóle jak wychowuje dziecko, czy ma dzieci i tak dalej. Nic obcym ludziom do tego, także wracając do tematu, słuchajcie, jak macie okazję, macie ochotę, myślałyście o tym, no to skupcie się na tym, co dobre i podejmijcie decyzję i róbcie. Także to, co mogę wam powiedzieć, nie chcę was jakby namawiać, ale też jakby wiem, że to nie są łatwe decyzje, natomiast jak się skupicie na tym, co dobre, to myślę, że będzie wam łatwiej po prostu podjąć tą decyzję. Także dobrze, słuchajcie, to już jest wszystko, co chciałam wam teraz powiedzieć. Wracam do pracy, bo to już jest ten czas. I dzisiaj po pracy pójdę na chwilę do Lidla, zrobię sobie jakieś zakupy, bo już jutro chyba i pojutrze nie będę nigdzie wychodziła, więc pójdę sobie dzisiaj. Zakupów Wam nie będę pokazywała, bo to jest jakby taki już klasyk, ja ciągle ostatnio kupuję to samo, więc bez sensu. Idę dzisiaj po tatar, mam ochotę, także kupię sobie tatar i jakieś tam drobne jeszcze rzeczy i to będzie wszystko. Także słuchajcie, uciekam i do jutra. Słuchajcie, ja właśnie się ubieram, zakładam buciory, teraz tyle piachu się nosi, że jak przyjdę, to chyba sobie odkurzę tutaj, natomiast muszę też zrobić na pewno pranie. Porządek z tymi kartonami tutaj, bo <laughs> zawalony ten dom jest tak, że szok. Aż jak spojrzałam na te kartony, tak sobie pomyślałam, że do końca roku, słuchajcie, będę chciała zrobić przegląd, już niedużo czasu zostało, ale będę chciała zrobić przegląd kosmetyków, ciuchów i naprawdę pozbyć się większości rzeczy. Mam nadzieję, że się uda i zmotywuje mnie to, że jest koniec roku. Nie wiem, czy miałoby mnie to zmotywować, ale może się uda, bo ja jestem, już kiedyś Wam mówiłam, taki chomik i wszystko trzymam zupełnie niepotrzebnie. Zakładam buty z H&M-u. Nie mam mrozu, ale tak nie wiem, w czym iść w sumie. Myślę, że one będą odpowiednie. Tym bardziej, że jak widzicie, mam bluzę dresową z... kiedyś kupioną w Zarze. Bardzo ją lubię. Ona jest w ogóle dobrej jakości. Noszę ją już tyle czasu. Ja nie wiem, kiedy ją kupiłam. 2-3 lata temu. Piory i nic się nie dzieje. I do tego mam spodnie dresu te czekoladowe, także przyjemny outfit. Nie wiem, czy zakładać czapkę w ogóle. Czy to jest taka pogoda, czy się czapkę zakłada? Nie wiem. Zastanowię się. Ja ogólnie, słuchajcie, rzadko związuję włosy, szczególnie w taki sposób, bo jakoś tak zawsze mam albo przyklepane te włosy, albo coś, a teraz mi się podoba i trochę mi szkoda właśnie założyć tej czapki, bo, znaczy zakładać czapkę, bo będę musiała to zdjąć, także no właśnie teraz nie wiem, co zrobić, kurczę. Boże, te dylematy życiowe. Kurtka chyba to ze Stradivariusa, Jezus, żeby to nie spadło. Garet na ręku, żeby móc sobie mierzyć odległość. Czas, no czas w sumie też, ale odległość przede wszystkim. Ja nie wiem, czy ta kurtka, słuchajcie, nie będzie za gruba, bo Ona jest naprawdę ciepła. Czekajcie, zaktualizuję sobie pogodę. Zaraz zobaczymy. Jest 15:38. A 4 stopnie. A może pójdę w sumie tak. Dobra, słuchajcie, pójdę tak. Biorę sobie jakieś tu mam torby, portfel. Także to biorę, wezmę sobie rękawiczki. Na szyję nic nie biorę, ale w razie czego wezmę czapkę, jak będzie bardzo już mi zimno, no to najwyżej założę. Także widzimy się, jak wrócę. I słuchajcie, ja właśnie wróciłam. Piję kolę, bo tak mi się zachciało. Kupiłam sobie w Lidlu. Miałam 3 siaty z zakupami. Jezus, tak ciężko mi było, bo jajka, jabłka, same takie właśnie rzeczy, które kurde trochę ważą i 3 siaty na ramię, jedną tu miałam, dwie tutaj siaty i tak mi się źle szło, po prostu Jezu, niewygodnie, te siaty mi zjeżdżały cały czas. Ogólnie też taka głupia pogoda, bo było mi tutaj za ciepło, w głowę jakoś mi było zimno, ja nie wiem, nie lubię takiej pogody, ja już wolę albo niech jest zimno, albo w ogóle ciepło, bo nie wiadomo jak się ubrać. Ta kurtka chyba po prostu była za ciepła, tak mi się wydaje na to dzisiejsze wyjście, no ale dobra. Wróciłam, jest 18 prawie, także zrobiłam 5,5 kilometra, więc też nie jest źle, zawsze fajnie tak się przejść. Jeszcze czeka mnie dzisiaj pranie, jasne rzeczy wstawię. Ogólnie tego prania trochę będę miała, bo jeszcze mam jutro ciemne i jeszcze chcę pościel zmienić sobie przed samymi świętami, także trochę tego prania będę miała, może jeszcze uda mi się odkurzyć i też się wykąpię i chcę usiąść i nic nie robić. Taki jest ogólnie plan, sobie obejrzeć jakieś jeszcze vlogmasy. Mam też przygotowane tutaj warzywa na patelnię, kupiłam w Lidlu ryby, kawałek, także odsmażę sobie, do tego wezmę ogórka kiszonego i taki będzie mój obiad dzisiaj. Natomiast właśnie jeśli chodzi o zakupy, bo chcę Wam coś na szybko pokazać. W Lidlu znalazłam musztardę, którą kiedyś jadłam u mojej koleżanki. Z tego co wiem, to ona jest dostępna tylko czasami. Ja nigdy na to uwagi nie zwróciłam, ale chyba mi się rzuciły takie ładne, małe słoiczki kolorowe w oczy. I to jest Roleski musztarda gruszkowa. Powiem Wam, że smaków jest w ogóle kilka, bo tam jest jeszcze malinowa, brzoskwiniowa i chyba ananasowa. Takie nieoczywiste połączenie, ale <laughs> powiem Wam, że dobre. Ogólnie ja lubię testować nowe rzeczy, natomiast gdzieś tam chyba najbardziej jednak stawiam na klasyczne jedzenie. Często te połączenia dziwne smaków mi po prostu nie pasują, ale to jest naprawdę spoko. I fajnie, że oni właśnie zrobili takie małe słoiczki. To nie jest drogie, bo 2,99 i można sobie przetestować, więc nawet jakby komuś nie smakowało, no to wiecie, wielka strata nie będzie tak naprawdę. Ale wydaje mi się, że będzie Wam smakowało, bo to jest, jak ja mówię, coś takiego, taka musztarda, ale nie musztarda. Także tak Was tylko informuję, że jakbyście chciały sobie przetestować, no to jest teraz dostępna w Lidlu na tych takich dziwnych półkach. W tym Lidlu zawsze są takie półki z takimi... Mam wrażenie, że jak nie mają tego gdzie położyć, <laughs> to wkładają tam i właśnie na tych półkach ją znajdziecie. Słuchajcie, ja zaraz zasnę. Jest godzina 14, ja już po prostu nie mogę. Ogarnęłam się trochę, znaczy ogarnęłam się w ogóle wcześniej. Miałam w planie się nie ogarniać, bo wiedziałam, że będzie padać, że będzie szaro, buro i brzydko. Ale stwierdziłam, że jak skończę pracę, to ubiorę się, założę kaptur i po prostu wyjdę z domu w ramach Ćwiczeń, ruszania się. Zrobię sobie znowu z 5-7 tysięcy kroków. Pójdę do apteki, bo muszę kupić Bepanthen, dlatego że kończy mi się ta maść, którą smarowałam oczy. I właśnie lekarka zaleciła mi, żebym kupiła sobie Bepanthen i tym natłuszczała tą skórę i dalej masowała, także ja zresztą będę po nowym roku, nie wiem, czy Wam mówiłam, do niej jechała. I no i zobaczymy wtedy co i jak, czy jeszcze coś będzie mi tutaj robiła, bo wydaje mi się, że mam jeszcze taki kawalątek tutaj szwu mi zostało pod skórą, ale bo to się zdarza, dlatego że jak wyciągała mi ten szew, to to było dość takie, no takie fioletowe w sumie to miejsce szycia. I tego się nie dało zauważyć. Dopiero teraz, jak już mi to wszystko schodzi, to no, jest to widoczne. Znaczy, no tak jak patrzycie na mnie, to nie, ale z bliska jak się przyglądam, to mam wrażenie, chyba że to jest jakaś żyłka, ale wydaje mi się, że to jest kawałek jeszcze szwu, także i tak do niej pojadę i tak. No i chcę wejść jeszcze do, może do Hebe wejdę, pójdę znowu do Netto <laughs> zobaczyć za pleśniakiem, słuchajcie, może dzisiaj dostanę, mam nadzieję. A jak nie, no to trudno. Pójdę też do Rossmanna, tak sobie po prostu rundkę, słuchajcie, zrobię taką, żeby honorową, żeby nie siedzieć w domu. I wczoraj Wam jeszcze nie pokazałam jednej rzeczy, słuchajcie, jakie ładne chusteczki kupiłam w ogóle christmasowe, patrzcie. Piękne w ogóle. Ja naprawdę lubię tego Lidla. Biedronka całkiem też jest spoko, aczkolwiek Biedronka mnie bardzo nudzi. Ja nie wiem czemu, może za często tam chodziłam, bo Biedronkę mam zdecydowanie bliżej. Natomiast ten Lidl, on ma w tym Lidlu takie fajne różne rzeczy, ja nie wiem. No i właśnie te chusteczki wczoraj były i tam było chyba kilka w ogóle różnych takich świątecznych. Ja wzięłam sobie te, także mam teraz zapas, bo ostatnio w Biedrze jak chodziłam, to ich nie było. I no, a ja lubię mieć takie gdzieś to jak się maluje, czy w łazience, także niech będą. I tyle. Robię, słuchajcie, sobie kawę, bo zasnę zaraz, a zostało mi jeszcze 1,5 godziny pracy. Także tak, popracuję, zjem ciasta kawałek, które wczoraj kupiłam, wypiję kawę i no, ja o 15:30 będę się zbierała. Także kończę już tego vloga. Mam nadzieję, że słuchajcie, Wam się podobał i że zostawicie po sobie jakiś ślad. Ja Wam jeszcze raz życzę cudownych świąt i widzimy się już za kilka dni w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa!